Tędy wejście. Zaraz wam coś pokażemy. No idę, idę. Kurde, tu chłodno, fajnie. O. Tutaj jest taka... Co to jest? Jakby przedsionek taki, tak?
Taki, to kuchnia, to kuchnia.
Lodówka, kuch, kuchnia, tak?
Tam o weselka.
Co?
Weselka, piecyk.
Piecyk, no to mów po ludzku, nie?
A to się mówi weselka. Ja po ludzku.
Ściany murowane.
Tak.
Sufit elegancki.
Komin.
Komin jest, tak. A co to za napisy tutaj?
Gdzie?
A jakieś są.
Nie wiem, kto tam.
A gdzie łóżko stało? Tutaj pewnie, w tym miejscu.
A jedne?
A jest tu łóżko nawet. No.
A to drugie stało.
Gdzie drugie?
Te szafki nie byli, te drzwi nie byli.
Aha.
I tam. O. Przy ścianie.
A. O, okienko. Proszę bardzo. Biurko na komputer.
E, biurko. O! Drugą szafę mam.
Ale fajne pomieszczenie, naprawdę chłodno. Bo to murowane ściany, dlatego.
No. Widzicie Państwo. Odkrywam swoje dobytki materialne.
Masz ich. O, porzeczki masz.
No.
Nie obsikałeś? Nie no, tak wysoko nie sięgnie.
Można.